Witam serdecznie. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać urywki z filmiku pana Johna Ramireza. Oczywiście możecie sobie sami ten filmik znaleźć. Świadectwo tego człowieka pokazuje, jak ważna jest wiara, poznanie Boga i zrozumienie Ewangelii, przede wszystkim przyjęcie Pana Jezusa do naszego życia. Na tym świecie, w tym momencie są osoby, które pracują dla diabła codziennie i te osoby rzucają klątwę na zwykłych ludzi. Mają demony raka, chorób, biedy, niepowodzeń. Te wszystkie rzeczy pochodzą od szatana i musimy to pojąć i zrozumieć. Prośmy Boga o ocalenie, wyznajmy wiarę w Jezusa Chrystusa, bądźmy ochrzczeni z wody i bądźmy ochrzczeni Duchem Świętym. Proszę Was, obejrzyjcie uważnie to, co chcę Wam pokazać.
And then look what they got. The Virgin Mary and supposedly God. Those are the idols. And this is supposed to be Michael,
Ciekawe jest, jak zaczęli ten filmik. Pierwsze co pokazali idolaterię, bałwochwalstwo tego czasu, tego świata, Świętą Marię i figurkę Jezusa, która powinna przedstawiać Pana Jezusa, ale tak naprawdę nią nie jest. Coś jest.
the guardian angel. What is it? It's not even Michael. You know that, right?
When I was younger, like 8, 9 years old, I would see him go into the room to worship the devil, and I could feel the presence of the devil come into that room. And my father would worship and speak in tongues and demonic
Ten pan właśnie mówi, jak od bardzo młodego wieku był świadkiem, jak jego tata szedł do pokoju, gdzie oddawał chwalę diabłu. On czuł tą taką demoniczną moc, która przychodziła do ich mieszkania.
tongues and put water out at 7 o'clock at night to 5 in the morning. I was really going to demonic church. I was going to witchcraft church. I was
Mówi, że chodził od młodego wieku, od 7 wieczorem do 5 rano do kościołów demonicznych, szatańskich, gdzie wychwalano diabła.
being trained to be a warlock. I was being trained with witches that were in the religion for 30 years, 40 years, 50 years. They were
Trenowali go czarnoksiężnicy, wyznawcy czarnej magii, tacy, którzy byli w tym od 40-50 lat, jak zostać czarnoksiężnikiem, czarodziejem, takim po prostu osobą, która wyznaje szatana i wykonuje dla niego pracę.
Training, it was training me to learn how to speak to principalities, spirits in the ground, the devil himself. You couldn't speak to the devil right away.
Mówi, że uczono go, jak rozmawiać z tymi demonami, jak rozmawiać z tymi duchami nieczystymi, jak się z nimi porozumiewać. Mówi, że nie można było oczywiście od razu porozmawiać z szatanem, trzeba było zarobić, trzeba było coś zrobić, żeby on mógł ci się ujawnić.
You had to earn your right to speak to the devil. And it was a voodoo necklace. So I took the voodoo necklace, it had many colors. I took it, I put it on, and the necklace was my first contract with the devil.
I tutaj mówi, jak nastąpił jego pierwszy kontrakt z diabłem, spadł naszyjnik, który on po prostu na siebie założył.
We went to a tarot card reading, and when I went to the tarot card reading, as a little boy, at 10 years old, we went in. The lady that was doing the tarot card, the witch lady that was doing the tarot card reading, she got fascinated. Her eyes was fixed on
Zobaczcie tutaj, pierwsze co jego mama zrobiła, wzięła go do tarocistki. I sami możecie zobaczyć po tym, skąd tarociści, wszyscy wróżbiarze i wszelkiego rodzaju osoby, które wróżą z rąk, z czegokolwiek, biorą swoje moce. Są to moce z szatana. Pan Bóg nie objawia ludziom przyszłości, tylko Pan Bóg zna przyszłość, więc te osoby, które miały jakikolwiek kontakt z tymi osobami, muszą niestety odpokutować, muszą przeprosić Pana Boga, to jest grzech. Takich rzeczy nie powinno się robić, dlatego zachęcam wszystkich do pomodlenia się.
me. And she said, this boy got this boy, we want him, we want him, we want him, the encounter I had as a 10-year-old boy with the devil showed up and took the offering of giving my life to him, and they put 5 beasts around my neck, the 5 worst devil, the 5 worst demons of
Tutaj mówię pierwszy raz, jak dostał naszyjniki, to są praktycznie demony w tych naszyjnikach. Mówi, jak tylko je założył, powiedział mu szatan, że te demony właśnie przejmą jego życie.
principalities that are under Satan. They put them right under my neck, which is Santeria. They put them right under my neck, and they said, these are going to be your spiritual guys, and this is going to be your guardian angels, and they're going to take care of your life from now on. Principal <clears throat> rights. Who owns this region? Who's in this region? Who's running this principality? What principality name is this? I had how to channel powers. At the age of 13 years old,
Zobaczcie, jak go uczyli, jakie regiony, w jakich regionach poszczególne demony, złe duchy rządzą.
I was astral projecting my body. I would leave my body home and go to regions and go into the spirit
I zobaczcie, też ważne, że oni po prostu wychodzą z ciała i podczas astroprojecting rzucają klątwy na ludzi, na regiony. To jest ich praca.
and curse dark side, curse neighborhood, curse, put spirit of prostitution, spirit of drugs into the neighborhood, homosexual spirits here, demonic spirit here, spirit of murder, spirit of suicide. I know how to
Demony, które są odpowiedzialne za samobójstwa, za homoseksualizm, za wszelkiego rodzaju choroby. Zobaczcie, to są ludzie, którzy rzucają te klątwy na osoby. I musimy zrozumieć, że właśnie to wszystko złe na świecie jest od szatana i to jest powiedziane w Biblii. Szatan przyszedł na tą ziemię, żeby zniszczyć, że jest ojcem kłamstwa i on jest odpowiedzialny, on jest po prostu niszczycielem tej ziemi.
channel all those spirits into the neighborhood. At the age of 15, 16 years old,
Zobaczcie, w wieku 15-16 lat wiedział, jak te wszystkie demony przerzucić na pewne regiony, na osoby.
I was going into hospitals and putting death in ICU, death in one room, so this person can die because I wanted to be promoted with the
Zobaczcie, on chodził do szpitala i rzucał klątwy demonów śmierci. I mówi, że przez to chciał otrzymać jakąś nagrodę, chciał po prostu być takim ulubieńcem.
devil to move up the ranks to be the biggest devil worshiper in New York City.
Żeby mógł być właśnie największym takim wysłannikiem diabła w całym Nowym Jorku.
The devil became my daddy. He replaced my dad because I prayed and I said, you kill my dad. At the age of 33 years old, my dad got shot in a nightclub in the face for a woman that wasn't even his when he had a good woman home.
I chciał praktycznie, żeby szatan był jego tatą.
Principalities and demons, to the point that I was able to sit with the devil like I'm sitting with you today, and the devil will manifest himself in human form. He or the president will come into the room, and I will speak to the devil all night long, and he will give me assignments. I will go to 5 clubs or 5 lounges a night to look for people to recruit to the dark side. I would
I zobaczcie, mówi, on tak się posunął szybko do przodu, że on był w stanie rozmawiać z diabłem. Mówi, tak jak ty tutaj siedzisz w formie człowieka. Jakie to jest przerażające, że większość osób jest po prostu, my nie rozumiemy po prostu, jaka walka duchowa tutaj zachodzi o nasze dusze. On chodził do klubów, żeby znajdować osoby, które będą razem z nim to robiły.
tell people their fortune. I would tell people their lives. I would tell people things that they did, things that was going to happen to them. That they didn't have no clue who I was. They didn't know who I was. I just had the demonic powers. I had a taste for blood.
Widzicie, on miał siłę taką demoniczną, która pozwalała mu powiedzieć, co się stanie w przyszłości, co będzie i tak dalej. Oczywiście musimy tutaj zrozumieć, że tylko Pan Bóg zna przyszłość. I teraz jeżeli my się zgodzimy z tym, co mówi wróżka, to te demony tak będą stymulować naszym życiem, że może faktycznie pewne rzeczy się przetrafią. Oczywiście wszystko dzieje się w świecie duchowym, czyli jeżeli one przepowiadają przeszłość, one dokładnie wiedzą, co się dzieje, co one widzą, większość z nich mieszka właśnie w osobach, bo wiecie, że chrześcijanie nawet mają demony, co jest w Nowym Testamencie o tym mowa. Bardzo wiele. Dlatego ważne jest, żebyśmy każdy z nas przeczytał Biblię, znał ją i wiedział, z czym mamy do czynienia w tym życiu.
Blood every week. I will, if I didn't have money to, if I didn't have time to
Czyli tutaj mówi, że praktycznie zabijał zwierzęta i pił ich krew, co jest właśnie ostatnio przeczytałam, jest bardzo przez Pana Boga zakazane.
buy an animal, I will cut myself and drink my own blood. The ring.
I co jest bardzo ważne, tutaj nie mam 5 minut mi zostało, więc ja szybko Wam opowiem. Przyszła do niego pewna kobieta, chciała mu zapłacić pieniądze za to, żeby zabił pewną kobietę. Co się okazało, ta kobieta jest chrześcijanką. I on nie mógł na niej rzucić klątwy, nie, cokolwiek nie robił, nic nie wychodziło. I sam szatan powiedział, że mają zostawić, bo że nie ma czegoś takiego robić. Więc zobaczcie, jakie to jest ważne, nasza wiara, to co wam właśnie próbuję powiedzieć.
For the first time I heard a voice say to me, son, I am coming soon. What are you going to do
Właśnie to jest coś pięknego. Tutaj on przyszedł do domu z klubu nocnego, oglądał jakiś głupi show w telewizji i pierwszy raz usłyszał głos, który powiedział: synu, ja przychodzę po ciebie.
with your life? An audible voice shot from across the room. And I thought it was the TV that was talking to me. And I said, no, this can't be TV because these people are beating each other up. This voice. I knew the voice of the devil. I would sit with the devil like I'm sitting with you today. And he would come into human form. He will come into the room. He'll come in sometime. The presence of him will come into the room. The atmosphere changes. The second time around, I said, it's finished. I said, yeah, this is it. He went to grab me the second time around. The cross of Jesus Christ. Appeared. Hell. There's no greater love than the cross that will come for sinner like me in hell. So when
Opowiadał właśnie tutaj historię, jak został zabrany do piekła w trakcie swojego snu i diabeł oczywiście był na niego wściekły, że chce wyjawić w całą jego prawdę, że chce go zostawić, że on mu pokazał tyle rzeczy, a on chce się od niego odwrócić. I on mówi, że w momencie jak chciał go złapać, spadł krzyż przed nim.
I po prostu diabeł nie mógł w ogóle nic na to poradzić. Właśnie jakie to jest ważne, mówi, żebyśmy zrozumieli, że nie ma większej miłości niż to, co zrobił dla nas Pan Bóg. Czyli zesłał swojego jedynego Syna, który poświęcił swoje życie, życie człowieka naprawdę. On był tak dobry, on uzdrawiał ludzi, on robił rzeczy, gdzie nikt tego nie robił, żaden z proroków takich rzeczy nie robił. I on był praktycznie, on był bez grzechu, nie praktycznie, to była jedna osoba, która właśnie nie miała grzechu i umarł za nas wszystkich.
David said, if I make my bed and have a plan for my life. To my unspeakable, demonic, selfish ways, arrogant, self-centered ways in hell, when I was done for the count, Jesus Christ loved the misfit. And he said,
To jest właśnie bardzo ważne, bo Pan Jezus uratował go, kochał go i właściwie dla takiej osoby, zobaczcie, dla takiego grzesznika odwrócił jego życie i on teraz żyje dla Pana Boga, ma swoje własne ministry, możecie tutaj zobaczyć sobie na YouTubie.
I have a plan for you. I loved you beyond you can ever imagine. And he showed up in hell. And when I woke up, then my spirit came back into my body. I woke up and I bent my knee to Jesus Christ. I had $100,000 witchcraft stuff in my house.
On mówi właśnie, że wtedy pierwszy raz uklęknął, zrozumiał to i przyjął Pana Jezusa do swojego życia jako swojego Zbawiciela.
I threw witchcraft away. I threw religion away. I threw everything that had to do with darkness away.
Wyrzucił wszystko ze swojego domu, co miało jakikolwiek związek z tym właśnie, co on robił dotychczas.
The people from Haiti, the people from Cuba, the people from Miami and New York said we have to kill him because he knows too much. We have to destroy him. We
Oczywiście ludzie od razu z tej drugiej strony chciały go zabić, no ale zobaczcie, minęło już 20 lat i ta osoba żyje i ma się świetnie i pokazuje właśnie, co szatan, co on robi, jak robi, ukazuje jego dzieła i żeśmy zrozumieli, że Pan Jezus nas kocha, kocha grzeszników, musimy się tylko do Niego odwrócić w pełni, zostawić to wszystko, co robimy. Bądźcie błogosławieni w imieniu Jezusa Chrystusa.